Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj będzie bardzo króciutko i tak można powiedzieć na luzie. No i straszno, i śmieszno, z czego przeważające śmieszno. Powiem Wam, widzicie tu na tym zdjęciu dwóch dżentelmenów, moich ulubieńców notabene pisowskich, Kowalski i Jaki. I powiem Wam szczerze, tak się często zastanawiam, czy oni obaj przegrali jakiś zakład, czy po prostu dla pieniędzy robią z siebie publicznie idiotów. Ale dzisiaj nie będzie o Kowalskim, będzie o doktorze Jakim. Doktora Jakiego, no, nie trzeba nikomu przedstawiać, jaki jest koń, każdy widzi. Gęba ponura, spojrzenie tępe, z czym on walczy? Z Unią i postępem. I dzisiaj właśnie chciałbym poruszyć dwa króciutkie tematy z występów gościnnych właśnie doktora Jakiego. I pierwsze, pierwszy temat, pierwszy przypadek doktora, który, no, w którym no, skompromitował się po całej linii. I nie wiem, naprawdę nie wiem, jakim trzeba być idiotą, żeby samemu, sam się, samego siebie tak skompromitować. A dokładniej, Jaki pyta obywatelki Węgier, europosłanki Węgier, dlaczego ona lepiej zna sytuację na Węgrzech. Hmm, według nie wiem jakiego sam doktor nauk specjalnych, wszelakiej wiedzy, no ma, nie wiem, szerszą wiedzę na temat Węgier niż sama obywatelka Węgier. No, powiem wam, książkowe zaoranie, samo zaoranie doktora Jakiego. Zresztą, żeby nie było, że wymyślam, <laughs> zobaczcie króciutki filmik z występem doktora Jakiego.
Dziękuję bardzo. Krytykuje pani demokrację na Węgrzech. Mam pytanie, dlaczego uważa pani, że pani wie lepiej?
Więcej pani wie na temat Węgier niż sami Węgrzy.
Danke, bitte sehr.
Dziękuję bardzo. Prosimy o odpowiedź. Prosimy o odpowiedź trzydzieści sekund.
Hungarian. I
Jestem Węgierką, dumną obywatelką Węgier. Myślę, że znam ten, nie mówię, że znam ten kraj lepiej niż inni, ale takie mam dogłębne przeczucie. Jest to uczucie, które odczuwam codziennie, walcząc o kraj, w którym chcę wychowywać dzieci. Mogą być różne argumenty, ale na sto procent jestem pewna, że Węgry muszą być demokracją, muszą być częścią Unii Europejskiej. Ja i moje pokolenie, moja partia będziemy walczyć o to i dziękuję za okazane wsparcie tutaj w Parlamencie Europejskim dla demokratycznych Węgier. Dziękuję bardzo.
No, nie wiem, czy <laughs> trzeba tu coś więcej dodawać, no. <laughs> I nie wiem, czy tu się śmiać, czy płakać, no, kompromitacja na całej linii. No ale dobra. To jest pierwszy przypadek i jeszcze jeden przypadek, no, jaki po prostu podnosi poprzeczkę, powiem wam. A chodzi tutaj o język, no, rzekomo angielski, choć bełkot jakie, bełkotu jakiego nikt nie mógł zrozumieć, nawet tłumacz. Nie wiem, jakim dialektem, z jakiego narzecza jaki przemawiał. Oczywistym jest, że podobnie jak Duda, Jaki nie potrafi posługiwać się językiem angielskim. Wynik z nagrania udostępniono w sieci przez Marcina Tyca. Ten bełkot jakiego był niezrozumiały nawet dla tłumaczy, którzy tam tłumaczą języ- języki w Europarlamencie. A ludzie, którzy słuchali tego, co opowiada, można chyba powiedzieć, ten nieudacznik z Solidarnej Polski, przybudówki PiSu, z niedowierzaniem kręcili głowami, nie wiedząc w ogóle, o co temu człowiekowi chodzi. Zresztą żadne słowa, powiem wam, nie oddadzą tego, co on tam odwalił. Tutaj też znalazłem ten filmik z tego przemówienia doktora Jakiego. Jeśli ktoś z was zna angielski lub, nie wiem, dialekt tego angielskiego, być może ten filmik zdoła przetłumaczyć. Ja wam go tutaj zostawię, obejrzyjcie, <laughs> ocenijcie, bo mm, naprawdę ciężko, ciężko zrozumieć tego człowieka, o czym on w ogóle pieprzy, żeby nie powiedzieć pierdoli.
People from your party were, uh, for instance, in Poland, uh, people from communist regime, uh, Russia communist regime. And, and one of them today uh, try to uh, say to us that, try to, le uh, try to learn uh, and try to say that he know everything about democracy. Uh, so, you, you know, you, uh, that is first thing. And second thing is still uh, the main question. Do you, uh, do you, uh, do you understand that democracy uh, is when you can, uh, when you agree with people verdict? The people verdict is, as you know, Orban is once again the prime minister. This is real democracy.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato? Mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
Także jak widzieliście, no, nasz Patryś no, nie popisał się w Parlamencie Europejskim. No, a mm, jego angielski <laughs> stał się po prostu tam obiektem y, żartów. Y, bo inni posłowie patrzyli na niego ze zdumieniem, patrząc nie tylko to, co mówi, ale również w jaki sposób. To jest, to jest naj... zwykły wstyd, by po tylu latach nie nauczyć się, nie wiem, w podstawowym chociaż stopniu języka, którego tam się używa notabene przez cały czas. No tutaj chyba wypadałoby też mm, przypomnieć, że za te swoje, nazwijmy to, występy w Parlamencie Europejskim, Jaki dostaje comiesięczną pensję w wysokości około czterdziestu tysięcy złotych. No, za te pieniądze spokojnie mógłby zapisać się na jakiś kurs angielskiego. W końcu to jest jego narzędzie pracy. No ale widocznie nawet jeśli to zrobił, to efektów kompletnie nie widać. A właśnie taki występ, jak zarejestrowany właśnie ten filmik, To jest po prostu całkowita kompromitacja jakiego, no po prostu jaki przynosi Polakom wstyd. I samej Polsce, że co, coś takiego w ogóle reprezentuje nasz kraj. Ten, że te żenujące, ogólnie żenujące popisy w Brukseli powinny być powodem, nie wiem, go odwołania. No, on przecież ośmiesza nasz kraj. Jaki ma kwalifikacje jako konserwator powierzchni płaskich? I to nie wiem, czy by tego nie spierdolił. I powiem wam, że no, nie wiem, czy po usiłowaniu przetłumaczenia tego, co Jaki chciał, nie wiem, z siebie wydać, czy ten tłumacz nie miał myśli samobójczych, <laughs> ale dobra, żarty żartami. Na dzisiaj, moi drodzy, w sumie tyle, no króciutko, bo ostatnio robiłem dłuższe filmiki, ale, ale mam już w przygotowaniu, pracuję nad nim w każdym bądź razie, materiał o tej aferze smoleńskiej po raz enty. Ale chodzi tutaj dokładnie o to, co wyszło na jaw, jak Antonio Brzoza-Macierewicz fałszował raporty, dokumenty, żeby po prostu zrobić z tego pisowską szopkę, o której już niejednokrotnie mówiłem i o której doskonale wiecie. Także ten filmik będzie na dniach i będzie z kolei też dłuższy, no bo materiał jest też dość materiału filmowego mam sporo, ale też parę słów chciałbym powiedzieć. Także by troszeczkę, żebyście ode mnie odpoczęli, także dzisiaj króciutko było. No cóż, nie będę przedłużał. Już dzisiaj was oczywiście zapraszam na ten filmik, który ukaże się na dniach o tej, tym przekręcie smoleńskim. I cóż, tutaj piszcie, co wy o tym sądzicie. Być może zrozumieliście jakiego, być może ktoś będzie na siłach, czuł się na siłach przetłumaczyć to, co on tam z siebie wydalał ze swoich ust. Bo podejrzewam, że nawet najwięksi językoznawcy by mieli z tym problem. No ale chyba może ktoś, <laughs> ktoś naprawdę jest na tyle dobry, że zdoła jakiego przetłumaczyć. Także to tyle. Dzięki wam bardzo i do zobaczenia oczywiście jak zawsze przy następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.
Przede wszystkim Przede wszystkim
Donald Tusk.
Tusk, Tusk, Tusk.
Że krótko mówiąc,
Donald Tusk.
A przede wszystkim
Donald
Tusk.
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 Przede wszystkim
Tusk. Tusk.
Tusk.
Panie redaktorze, przede wszystkim
Tusk.
Przede wszystkim Pan Tusk.
Donald Tusk.
Tusk, Tusk, Tusk.
Przede wszystkim musimy wspierać
Donalda Tuska.
Danke. Powtarzam.
Tusk, Tusk, Tusk.